W niedzielny poranek w pobliskich lasach Lubowidza grupa policjantów z lęborskiej komendy należącej do stowarzyszenia Killzone Team Psy Wojny wzięła udział w akcji charytatywnej, z której dochód przeznaczony był tym razem na pomoc w leczeniu ciężko chorego rocznego Dawidka Zwicka.
Dzisiaj organizujemy strzelankę charytatywną dla Dawida Zwicka. Jest to dziecko, które ma w listopadzie skończyło rok czasu, urodziło się w szóstym miesiącu ciąży, no i niestety ma wszystkie choroby, jakie można mieć, jest ciągle podłączony, teraz jest obecnie w domu, jest podłączony na stałe do tlenu i koszty utrzymania cotygodniowe to wynoszą z rzędu około 400 zł. Przy okazji, że na forum ukazał się temat, czy byśmy nie pomogli, zebraliśmy się z ramienia Killzone Team, stworzyliśmy dzisiaj taką małą imprezę, zbieramy pieniądze, jednocześnie odłam KZT w edycji trójmiejskiej to są RIPy, którzy również dzisiaj organizują coś takiego. W sumie już zaczęli o godzinie 9. Dzięki temu, co byliśmy tydzień temu na strzelance w Ustce z ludźmi z koalicji Północ, tam też żeśmy lobowali dzisiejszą imprezę i dowódca koalicji Północ Dante będzie dzisiaj zbierał pieniądze w Koszalinie, bo jest na kolejnej edycji Arktika. No tak to bynajmniej w skrócie wygląda.
To nie pierwsza tego typu inicjatywa członków stowarzyszenia.
Po raz kolejny jest to zbiórka policjantów, którzy w ten sposób swoją akcją wspierają chore dzieci. Poprzednio było to dziecko jednego z policjantów, tym razem właśnie Dawid.
Zabawa policjantów nie jest niebezpieczna. Broń to repliki, a amunicja to kulki.
Strzelamy <laughs> replikami karabinów maszynowych, kulkami plastikowymi o kalibrze 6 mm.
Do lęborskiego teamu ASG Psy Wojny należy 7 policjantów, którzy w czasie wolnym od służby spotykają się na podobnych do niedzielnej strzelankach. W szeregach policyjnych policjantów ASG, których założycielem w 2011 roku był aspirant Ireneusz Drożdżal, są policjanci pionu prewencji, jak i pionu kryminalnego, z różnym stażem służby oraz w różnych stopniach. Do grupy należy również jedna policjantka. Funkcjonariusze zapowiadają udział w podobnych akcjach, dzięki którym będzie możliwa pomoc finansowa chorym dzieciom. Wspomnieć należy, że nie jest to pierwsza taka akcja na ich koncie. Wiosną podczas strzelanki w Pogorzelicach zbierali pieniądze dla dzieci swoich kolegów z komendy, chorej na dziecięce porażenie mózgowe Zosi oraz Franka chorego na mukowiscydozę.